Cześć, tu Radar.
Ula. Marcelina.
Dobra, gramy dzisiaj z dziewczynami w akcję Jajo od wydawnictwa Muduko. Gra od dwóch do sześciu graczy, sześć plus na około piętnaście minut. Całość w metalowym pudełku. Podczas gry każdy z graczy zbiera sobie taki zestaw sześciu jajek. W swojej turze mamy do wyboru dwie rzeczy. Albo zagrywamy kartę, możemy zagrać kartę sobie lub sąsiadowi, albo robimy kartę akcji. Mamy trzy karty akcji. Możemy przesunąć jajo. Może to być ode mnie, a możemy też przesuwać sąsiadom. Usypiamy, czyli zasłaniamy jedno jajo, czy powiedzmy i to jest nie do ruszenia w tym momencie.
I te, i te.
I tu też mamy zamianę, czyli na przykład trzy zamieniam sobie na pięć. Gramy tak długo, aż wszyscy nie będą mieli po sześć, po sześć jajek, tak jest.
Po sześć.
Jest też wariant taki jakiś skrócony, że gramy tak długo, aż ktoś nie będzie miał, ktoś, kto pierwszy będzie miał sześć i wtedy kończymy. My tu gramy sobie pełny, pełny wariant. Pokażemy, o co chodzi mniej więcej. Więc teraz jest chyba tura Uli. I Ula co robi?
Mhm. Ja zagrywam sobie jajko dwójkę.
I dobiera sobie kartę. Marcynka. Nie, weź sobie zabezpiecz tą piątkę. Czyli Marcina robi akcję usypiania i w tym momencie nikt nie może tego jej jajka ruszać, chyba że ktoś sobie w swoim, w swojej turze obróci tą kartę, no i wtedy odwróci jej tą kartę. Te trzy akcje możemy w-, robimy tak i dopiero w następnym okrążeniu Marcina, jak zagra kartę, może odsłonić wszystkie karty. Dobra, teraz zagram ja. Więc ja pokażę Wam, jak się przesuwa, więc tu minus jeden wciśniemy Marcinie.
<laughs>
Więc żeby Was nie zmyliło, gra jest rodzinna, ale taka z pieprzykiem, trochę chamska. Teraz Ula jeszcze, dawaj. Jeszcze z dwa kółeczka. Ula zagrywa piątkę. Dobra, Marcina, co teraz by wypadało zrobić, jak ona zagrała piątkę?
Mogę wysłać?
Nie, możesz zamienić się. Tu, odwróć tą kartę.
A ja chcę zamienić się, czy zamienić.
Tak, czyli zamieniasz sobie piątkę z jedynką.
O, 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 właśnie to, właśnie. Właśnie.
Jeszcze, jeszcze szybko ja, to ja zagram też trójeczkę, dobieram i ostatnie kółko. Ula, zamieniasz?
Tak, odzyskuję moje jajo.
Dobra, piątka. Marcelina, co tam masz? Masz coś dużego, fajnego na ręce, to zagrywaj.
Nie. Ale musisz coś zagrać.
No to dalej, kombinuj. No to wyślij to i wyślij do mnie. Marcinka może przesunąć to jajo i wysyła mi tu minuska.
I wysyłam. Tata, ja mam na razie jeden.
I gramy tak do momentu, aż wszyscy będą mieli sześć i podliczamy punkty.
No nic.
Karty są od ponumerowane pięć, trzy, dwa, jeden i też mamy minus jeden.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Gdzieś jeszcze w talii mamy koguta, szybko Wam go pokażemy.
Koguta
Gdzie jest ten kogut?
jest. Zagrywając koguta możemy powiedzmy dowolną ilość jajek poprzekładać gdzie chcemy, więc najlepsza opcja, ale taka karta jest tylko jedna w talii.
Chamska karta. Bardzo chamska karta.
Tak, szyb...
Jakby ja ją miałam, to bym mogła dużo jajek zamienić.
Tak, fajna gra z, z aspektem gramy jeszcze raz. Dziewczynom się podoba. Piątka, piątka.
Bardzo fajna, powiem.